Ok, tutaj mamy już budynek, który jest zabudowany cegłą z zewnątrz, czyli są ściany zewnętrzne. Jeszcze nie do końca. Aha, góra już nie będzie kończona, bo pod górę idzie potem podbitka, też parszywej jakości, zwykła jakaś tam płyta cementowa, którą się potem maluje. A tutaj mamy przykład, jak wygląda wykończenie takiego okna. Ok, proszę bardzo. To jest, tak jak powiedziałem, cegła idzie do okna, a na dole przygotowana jest przestrzeń do tego, żeby zrobić parapety zewnętrzne, które za chwilę pokażę, jak wyglądają przy innym oknie. O, tak to wygląda, tak wygląda dół, czyli jest ta izolacja, która wcześniej widzieliśmy. Na tej izolacji na płycie fundamentowej są położone cegły, czy murowane, jak to woli. Ok. Tak wygląda to tutaj, jeśli chodzi o dół. Sliding door, czyli drzwi przesuwne. Tak. A teraz pokażę, jak wygląda parapet skończony. Akurat okno górne. O, jest teraz strasznie jest dużo słońca, nie no, widać. Tak to wygląda. Dół wykańczają w ten sposób. To jest ich parapet zewnętrzny. Wszystko po najprostszej linii oporu. O. Góra okna czeka już tylko na podbitkę, która będzie ciągnęła się właśnie tutaj. Wszystkie okna są górą na tym samym poziomie, więc podbitka po prostu to pokrywa. I to jest wszystko. Wełna pod dachem, a praktycznie nie pod dachem, a położona wełna, którą to widzimy, to jest wełna położona na suficie, który może uda Wam się tu zobaczyć w środku. Próbuję. O, tak, to jest środek, tu już są meble kuchenne. No, właśnie jest refleks. Próbuję Wam to pokazać. O.